Powiatowy Ośrodek Wsparcia Dziecka i Rodziny świętuje piętnastolecie swojej działalności. Jubileusz, który miał miejsce dwudziestego dziewiątego października, obchodzono pod hasłem Nasz dom, nasza bajka. Wychowankowie, dzieci i młodzież piszą tę bajkę uśmiechem, marzeniami i emocjami. Wychowawcy troską i sercem, a przyjaciele Ośrodka Wsparcia Dziecka i Rodziny w Chrzanowie wsparciem i obecnością.
Dzisiaj y, mamy bardzo wyjątkowy dzień. Obchodzimy piętnaście lat istnienia naszego ośrodka. Y, nasz ośrodek y, liczy w tym momencie y, trzydzieści troje dzieci. Y, jest to, staramy się stworzyć im dom, który jest nie tylko miejscem, ale także rodziną dla tych dzieci. Dzieci y, otrzymują dużo miłości, y, są zaopiekowane i staramy się, żeby każdy dzień był dla nich dobry i radosny i żeby czuli się tutaj po prostu bezpiecznie.
Drodzy wychowankowie, drodzy wychowawcy, pracownicy i przyjaciele naszego domu. Spotykamy się dziś, by świętować miejsce wyjątkowe, nasz wspólny dom. Hasło tegorocznego spotkania brzmi: Nasz dom, nasza bajka.
W naszym domu takimi superbohaterami jesteśmy my, wszyscy, dorośli, którzy czuwamy nad bezpieczeństwem i dobrem naszych wychowanków. Staramy się zrobić wszystko, aby zapewnić im beztroskie dzieciństwo, a w przyszłości godne i szczęśliwe życie.
piętnaście lat POWDiR-u to z jednej strony oczywiście piętnaście lat instytucji tego domu, który budujecie, ale to też piętnaście lat historii e, różnych osób, począwszy od, oczywiście od wychowanków, od pracowników. Ja bym chciał podziękować za te piętnaście lat, że zbudowaliście, Szanowni Państwo, miejsce, które jest bezpieczne, które jest pełne szacunku, pełne zrozumienia, w którym zawsze można uzyskać pomoc. Taka była idea i taka przyświecała idea powstania POWDiR-u piętnaście lat temu i tą misję, tą działalność świetnie realizujecie i za to bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Starosta Chrzanowski Bartłomiej Gębala wraz z członkami zarządu powiatu przekazał na ręce dyrektor Domu Dziecka Jolanty Kępy kluczyki do nowego samochodu osobowego marki Renault, zaparkowanego przed wejściem do placówki. Uroczystości towarzyszył program artystyczny przygotowany przez dzieci. Przedstawienie zatytułowane Witajcie w naszej bajce wzruszająco opowiada o emocjach towarzyszących pierwszym dniom pobytu w placówce, tęsknocie za rodziną, a także o nadziei, przyjaźni i odnajdywaniu swojego miejsca.
Powiatowy Ośrodek Wsparcia Dziecka i Rodziny, tak nazywa się mój dom, moja bajka bez kpiny. Dyrektorem ośrodka jest pani Jola Kępa, pozytywna, z wielkim sercem, taka mama uśmiechnięta. Dwie placówki, jedno życie, które kochać chcemy skrycie.
Czego można życzyć? Można życzyć takich dobrych ludzi, którzy wspierają nas i, i są dla nas pomocni. Trzeba życzyć przede wszystkim spokoju, no i miłości. Ja starałam się, żeby pokazać Państwu, że ośrodek to nie jest tylko budynek, to nie są tylko mury. Tutaj dzieją się rzeczy niejednokrotnie bardzo cudowne.
Nadszedł ten dzień, dzień, w którym muszę jechać do ośrodka. Serce mi bije jak oszalałe, boję się. Droga dłuży się niemiłosiernie. Słyszę serdeczne rozmowy w samochodzie. Ktoś się coś o mnie... Ale nic do mnie nie dociera. Mam wrażenie, jakbym była za wielką szybą.
Widzę okręty, morską głębinę, perły ukryte na samym dnie, świetliste kręgi, po których płynę, aby odnaleźć przyszłości cień.
Coraz więcej uśmiechu, coraz mniej lęku. Rozmawiamy o drobiazgach, o jedzeniu, ulubionych filmach. Często mówimy o domach, śmiejemy się, ale też zapada cisza. I wiem, że każdy myśli wtedy o tym, aby wrócić do domu. Widzę, że każdy jest tu inny, ale większość przeszła podobną drogę jak ja.
I generalnie rodzi się przez to bajka, którą dzisiaj pokazaliśmy, że w tej bajce są i bohaterowie, i są, tak jak powiedziałam, wróżki. No i, i, i generalnie pokazaliśmy przez to całe życie po prostu naszego Powdiru.